Przede wszystkim miejsce jest fantastyczne, warunki gospodarze stworzyli biegaczom tak dobre.
Skończyłam przede wszystkim, o to chodziło.
W tym roku jest pięknie, cudownie, wszystko jest najlepszej organizacja, chyba najlepsza w kraju.
Muszę powiedzieć, trzeci raz biegnę już, mimo że jestem z Krakowa.
W miarę było dużo dobrego asfaltu, nie było jakichś wyboi, natomiast jestem dzisiaj pierwszy raz i bardzo przyjemne miasto.
Pierwszy raz w Siedlcach na biegu i jestem pod wrażeniem. Bardzo fajna impreza, bardzo fajnie wszystko zorganizowane.
Jest impreza na najwyższym poziomie według mnie. Porównywana do tego, co jest w Warszawie Orlen. W skali do 10 oceniam to na 10.
Organizacja bardzo dobra, z rozmachem, wolontariuszy pełno na trasie.
Jest dzisiaj bardzo gorąco, ale bardzo fajne emocje. Mili widzowie, którzy dopingują biegaczom. Także myślę, że super impreza i wszystkich zachęcam do udziału.
I need you to welcome me next season, next year.